Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy podłączyć pendrive'a do Samsunga Galaxy Tab S10 Plus i S10 Ultra. Jeżeli masz jakiegoś pendrive'a, który ma na przykład wejście USB takie standardowe typu A, no to w takim wypadku musimy skorzystać z przejściówki bądź też adaptera, jak zwał, tak zwał, który wygląda jakoś mniej więcej w ten sposób. Oczywiście jest to tylko taki przykładowy, natomiast głównym celem właśnie takiej przejściówki jest możliwość podłączenia tej przejściówki do naszego tabletu i możliwość następnie podłączenia pendrive'a, czyli po prostu szukamy przejściówki z zgodnym wejściem. Podłączamy oczywiście pendrive'a najpierw do przejściówki i następnie przejściówkę możemy podłączyć wtedy do naszego tabletu. Następnie po podłączeniu powinniśmy otrzymać powiadomienie, że pendrive został podłączony, bądź po prostu dodatkowa pamięć została podłączona. Będziemy widzieć także chociażby ikonkę w lewym górnym rogu, natomiast jeżeli otworzymy powiadomienie, no to mamy tutaj dodaną pamięć USB. Co prawda nie musimy z tym nic robić, aczkolwiek jeżeli będziemy chcieli odłączyć pendrive'a, no to warto tutaj rozwinąć powiadomienie i znaleźć opcję odinstaluj. To co prawda nic nie zrobi szkodliwego z pendrive'em, tylko po prostu tak jakby odłączy tego pendrive'a od naszego tabletu. I jest to zalecane, ponieważ w ten sposób bezpiecznie odłączamy nasz pendrive, co pozwala nam uniknąć potencjalnych uszkodzonych plików bądź też całego pendrive'a. W każdym razie, jeżeli już podłączymy pendrive'a, no to oczywiście możemy wejść w aplikację Moje pliki i następnie po lewej stronie znajdziemy tutaj pamięć USB bądź jakąś podobną nazwę i możemy sobie oczywiście przejrzeć wszystkie foldery, możemy sobie poprzerzucać pliki, możemy znaleźć wszystkie pliki właśnie w tym miejscu. Jeżeli mamy na przykład jakieś obrazy, które tam chcemy sobie przerzucić na pendrive, to możemy je zaznaczyć, czyli naciskami przytrzymujemy palcem i następnie oczywiście możemy sobie powybierać jakieś pliki, które chcemy poprzerzucać i następnie na dole oczywiście mamy opcję przenieść i następnie tutaj musimy znaleźć właśnie nazwę naszego pendrive'a, w moim przypadku jest to pamięć USB 1. Sobie przerzucimy na przykład do zdjęć, wybieramy przenieść tutaj, no i proszę bardzo, teraz mogę sobie wejść właśnie w pendrive'a, folder Pictures i proszę bardzo, mamy tutaj wszystkie te pliki, które sobie przerzuciłem. Także tak to właśnie wygląda. Natomiast jeżeli chcemy przerzucić jakieś pliki z pendrive'a, no to oczywiście również jest taka opcja, robimy dokładnie to samo, naciskamy i przytrzymujemy palcem, następnie po wybraniu plików wybieramy przenieś i tym razem wybieramy oczywiście pamięć wewnętrzną bądź kartę pamięci, zależy z czego chcemy skorzystać. Wybieramy folder, w którym mamy to umieścić i następnie wybieramy, że chcemy tam przenieść i to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.